I poszukamy pytań od osób. Ok, jakie pytania chciałbyś zadać osobie, która przeszła drogę z etatu do własnej firmy? Dzisiaj mamy Patrycję, która taką drogę już przeszła, więc osoby mogą wziąć trochę z historii Patrycji, przenieść to na swoje realia, może coś wykorzystać, wdrożyć. Może też się uda.
Trzymam kciuki.
O, bardzo fajne pytanie. Ile czasu zajęło ci, to już mówiłaś, tam e, tak naprawdę pierwsze sprzedaże miałaś już w, po miesiącu, a już po, po kilku miesiącach założyłaś firmę?
Mhm. W lutym. Tak.
Po ilu?
Po trzech.
Po trzech miesiącach, super. E, ale Bartek pyta jeszcze, jak reagowałaś na problemy?
E, problem to może złe słowo, bardziej wyzwanie bym powiedziała. E, staram się rozwiązywać, tak, na tyle, na ile umiem. No wiadomo, przy sprzedaży nie ma tak, że nie będzie problemów. To jest normalne, że tutaj pojawiają się i klienci. Trzeba rozmawiać, dzwonić, yy, kontaktować się, wyjaśniać. Ja zalecam kontaktować się telefonicznie, nie mailowo. Yy, jest, jesteśmy w stanie wtedy więcej załatwić tak na dobrą sprawę.
Super, to bardzo super powiedziałaś właśnie, bo ludzie bardzo na początku się obawiają w sprzedaży tego, że będą mieli jakieś problemy, że tu klient coś powie z produktem i tak dalej, ale ja sam mam doświadczenie handlowe już wieloletnie i w stacjonarnej i, i wiem, że po prostu mm, no te problemy będą zawsze się zdarzały.
Mhm. Tak, no to niestety, no w sprzedaży tak jest, zresztą w życiu tak jest, tak? Nie ma, nie ma tak, że cały czas jest kolorowo, zawsze się tam noga gdzieś podwinie i po prostu trzeba wziąć to na klatę.
Zawsze jest po prostu jakieś rozwiązanie. Nie ma sytuacji nie wy- bez wyjścia.
Tak.
Tak, nie miałeś takiej ściany, że co teraz zrobić, nie?
Dokładnie. Nawet jeżeli zdarzy się natrętny klient, który wystawi nam negatywa, to jesteśmy w stanie to załatwić, jeżeli dobrze to rozegramy po prostu.
Okej.
Wystarczy zadzwonić, porozmawiać, wyjaśnić i nie próbować przekupywać przede wszystkim, bo to nie jest załatwienie problemu.
Okej, mamy takie pytanie, też bardzo fajne. Jak układasz sobie plan pracy? Co z rozpraszaczami? Czy masz jakieś rozpraszacze?
Ja stosuję technikę Pomodoro. Ktoś, kto nie wie, co to jest, to ustawiam sobie, czy nawet może być po prostu e, zwykły e, timer w telefonie. Ustawiam sobie czas pracy na przykład na czterdzieści minut z dziesięcioma minutami przerwy. E, I tak sobie planuję dzień, tak? Czyli Przez czterdzieści minut pracuję, dziesięć minut mam przerwy. Wiadomo, że w czasie tej przerwy nie siedzę przed komputerem, tylko gdzieś odchodzę, czy wychodzę na dwór po prostu złapać świeżego powietrza, czy nawet po prostu przechodzę się po domu, nabijam sobie wtedy kroki, <laughs> rozprostowywuję sobie nogi i w ten sposób działam. No i tak pracuję w zależności od dnia. Praktycznie do czternastej zazwyczaj mam wysyłki, więc to jest taki gorący okres, gdzie tam trzeba pakować, wysyłać, a później skupiam się na nowych ogłoszeniach i, i takich rzeczach.
I to u Ciebie działa.
U mnie działa. I jeżeli chodzi o rozpraszacze, to telefon wyciszam, telewizji w ogóle nie oglądam, e, muzyka w tle jej nie ma. E, jedynym moim rozpraszaczem jest mój kot <laughs> i to jest tyle.
Super. Okej, fajnie, bo faktycznie ludzie gdzieś tam, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, mają z tym problem. To znaczy są te aplikacje, e, co chwilę gdzieś tam jesteśmy różnymi bodźcami e, atakowani i bardzo ważne jest, żeby znaleźć taki czas, w którym telefon jest gdzieś indziej i tak dalej, tylko się skupiamy na pracy.
Tak. Ja nawet zakomunikowałam jasno, czy to tutaj mojej mamie, czy nawet e, najbliższym wokół, że po prostu do szesnastej jestem nieuchwytna i proszę do mnie nie dzwonić. Ewentualnie jak się coś naprawdę wydarzy, e, naprawdę takiego strasznego, no to, no to okej, napisać tam w wolnej chwili, sprawdzę, odczytam, ewentualnie oddzwonię. Tak to nie przychodzić, nie dzwonić, do szesnastej jestem po prostu niedostępna, po szesnastej gdzieś tam wiadomo, już łatwiej mnie jest uchwycić, możemy wtedy pogadać, czy nawet mama przychodzi, niedaleko mnie mieszka na kawę, także na spokojnie.
Mega. Fajnie, że znalazłaś właśnie taką, ta, taką rzecz, że, która ci pomaga w tym skupieniu. Karolina bardzo fajne pytanie też zadała. Czy nie bałaś się, że się nie uda?
Hmm. Bałam się, że się nie uda i moim planem awaryjnym było właśnie to, że w najgorszym wypadku wrócę na etat, ale mocno wierzyłam w to, że jednak się uda i wiem, że y, ja ogółem firmę prowadzę ze swoim partnerem, który jest dla mnie wielkim wsparciem i we dwoje naprawdę jesteśmy w stanie zdziałać bardzo wiele, ponieważ to uzupełniamy się. Każdy ma inne obowiązki, każdy robi coś innego. Jedno odpowiada za treść ogłoszenia, drugie na przykład odpowiada za przerabianie zdjęć i gdzieś te pomysły, które się nam pojawiają, gdzieś też się ze sobą zazębiają. Ja na coś wpadnę, mój partner na coś wpadnie i to w efekcie wychodzi na, na plus.
Zawsze jest obawa, że się nie uda, ale no, no kurde, no po to się odchodzi z etatu, tak? Jak chce się otworzyć biznes, no to trzeba zaryzykować, tak?
I w sumie kolejne pytanie trochę się z tym łączy. Yy, bo też pyta, czy nie wolałaś pracować właśnie osiem godzin, mieć jakąś spokojną głowę?
Nie, nie wolałam pracować osiem godzin, dla mnie to jest męczące. Znaczy ja ogółem nie pracowałam tylko na jednym magazynie, wcześniej też pracowałam na, w różnych miejscach i e, ja nie widzę się z perspektywy spędzania czterdziestu lat, żeby ktoś mi mówił, co mam robić i dyktował mi, kiedy mam wolne, kiedy mam przyjść do pracy. E, nie, po prostu to nie dla mnie.
Co byś powiedziała dla osób, które nie mają efektów i gdzieś tam to ich demotywuje?
E, którzy nie mają efektów.
Mhm. I nie wiedzą właśnie, czy to dalej robić, czy nie.
Skorzy- skorzystać z twojej pomocy typu audyt. <laughs>
<laughs> Nie, nie chodzi o to, żeby tu reklamę robić, nie?
e, nie, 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 nie.
To bardziej chodzi pewnie o jakiś mental w tym sensie, że jest pytanie.
E, przede wszystkim
Bo różne osoby też mogą nas słuchać, to nie jest tylko to, że to jest tak, że mogą też z innych dziedzin też nas szukać osoby i tu bardziej chodzi o stan psychiczny, że kurczę, coś robię, nie mam do końca wiary i gdzie tu znaleźć się... U ciebie było fajnie, bo to szybko się potoczyło, nie?
tak. Mhm.
Ale co gdy ktoś, wiesz, co, co byś poradziła takiej osobie z swojej perspektywy mimo wszystko, która, okej, robi coś przez jakiś określony czas, a jeszcze nie ma tych efektów.
E, zastanowić się przede wszystkim, czy e, przejrzeć, tak, zobaczyć, ewentualnie poradzić się kogoś, kto jest w tym dłużej, żeby po prostu coś nam podpowiedział, bo jeżeli ktoś ma już jakieś tam doświadczenie, no to wiadomo, że może coś nam podpowiedzieć, co możemy ulepszyć, co możemy poprawić.
Gdzie...
Nieraz jest to totalnie taka pierdoła, za przeproszeniem, ale robi po prostu, jak wdrążymy to w życie, to robi nam mega efekt, tak? Więc no, y, raczej szukałabym tutaj osób, które mają w tym doświadczenie i ewentualnie, mówię, poprosiła ich o, o, o radę.
Ale dobrze powiedziałeś to o tym doświadczeniu, bo też na przykład z tego pytania jakby jasno nie wynika, co znaczy, że brak efektów. Nie? Niektórzy spodziewaliby się efektów może spektakularnie też szybko, a nie zawsze będzie tak jak w twoim przypadku. Czasami będzie tak, że trzeba dłużej czekać na ten i pierwsze sprzedaże, czy na jakieś większe obroty, więc może być tak, że ta osoba wcale długo nie czeka, a już straciła motywację na przykład do działania, nie? Więc, ale dobrze powiedziałeś z tym, że żeby spytać kogoś doświadczonego, bo ktoś doświadczony powie, ty czekasz miesiąc, to nie jest dużo. No, czasami trzeba dłużej pracować, żeby mieć jakieś pierwsze efekty, nie?
Ja tutaj do, porównuję zazwyczaj do odchudzania, bo zazwyczaj yy, Tak jest, że no, proces odchudzania też wymaga czasu przede wszystkim, a ludzie chcą mieć wszystko na już, tak? Dlatego suplementy diety mają takie wzięcie. Bo niby wszyscy wiedzą, że trzeba, że liczy się deficyt kaloryczny i trzeba się więcej ruszać, a mimo to rynek suplementów bardzo dobrze idzie, także <laughs> to, to coś mówi o tym.
Fajne pytanie, e, które gdzieś tam trochę się czasami przewija na rozmowach kwalifikacyjnych, tylko to jest obrócone, bo na rozmowach kwalifikacyjnych pytamy się, gdzie byśmy się widzieli za pięć lat.
O matko.
A to jest odwrotne pytanie. E, co byś sobie powiedziała sprzed pięciu lat?
To, co ci powiedziałam na początku, bój się i działaj. Ja wcześniej myślałam o własnym biznesie, ale blokowało mnie to, że miałam masę wątpliwości i masę pytań i to mnie tak blokowało, że nie mogłam ruszyć po prostu z miejsca. A wystarczyło znaleźć odpowiednią osobę, która pokazała od samego początku, jak zacząć i gdzie uderzyć, gdzie zacząć, co zacząć robić. I to wystarczyło, bo po prostu pchnąć mnie do przodu.
To, co gdzieś ja sam mogę dopowiedzieć do tego, e, tak naprawdę też w pewnym momencie już to nie o to chodzi, czy e, co zaczniemy, tylko o to, na ile będziemy konsekwentni, nie?
Mhm.
W tym, bo to okej, mogłaś nie wiedzieć do końca, czy to działa, ale utrzymałaś tą konsekwencję i pojawiły się pierwsze wyniki i już później tego nie odpuściłaś, więc chodzi o to, że wydaje mi się, że większość ludzi ma problem z tym, że nie umie odpowiednio długo utrzymać to, co zaczęli.
Tak.
I to się pojawia problem.
Tak, to na pewno.
Okej, a jak masz słabsze dni? Teraz jak już prowadzisz firmę, to co wtedy?
No, tak jak ci mówiłam, nastawiam budzik trzecia czterdzieści. Wyobrażam sobie, jakbym szła do pracy, to jest wystarczająco, uwierz mi. <laughs>
Czyli przypomnienie tego, co było kiedyś.
Tak. Ja tak mocno, tak mocno nie chcę, tak, tak się zniechęciłam i tak mocno nie chcę tam wracać, że dla mnie to jest naprawdę...
I żeby to już nie wróciło.
Już wtedy mija mi wszystko.
A podejrzewam, że takich ludzi jest więcej, którzy chodzą do pracy, której nienawidzą.
Na pewno. Na pewno. Szczególnie teraz, kiedy mamy, mamy sytuację, jaką mamy, tak? Czyli drożyznę, wszystko idzie w górę, to tym bardziej każdy idzie do tej pracy niezadowolony, tak?
<laughs> Super. Na koniec jeszcze takie pytanie ode mnie, bo jednak kobiet jest mało w e-commerce. Na pewno mniej niż facetów statystycznie.
A ty jednak jesteś przykładem, że można być kobietą, można sobie radzić, można mieć swoją firmę. Co byś powiedziała kobietom, które... W ogóle co, dlaczego myślisz, że właśnie kobiety się boją i jest ich mniej?
Nie mam pojęcia, skąd to się bierze. E, może to trochę, nie wiem, ze względu na to, że ludzie myślą stereotypowo, że, że kobiety to bardziej nadają się do prac biurowych i zazwyczaj tak jest w dużych firmach, że facet jest głową firmy, tak, a na przykład jego żona siedzi w fakturach, w papierach i jest taką e, biurową, e, wykonuje taką biurową pracę. E, Nie, po prostu wydaje, kobiety też y, potrafią i tutaj nie ma co myśleć stereotypowo, tylko po prostu no, próbować zdziałać, tak? Yy, I tyle, no.
A co byś im powiedziała? Kobietom, które właśnie też by chciały, też chciałyby mieć swoją firmę, ale gdzieś tam mają jakieś blokady w głowie z różnych powodów.
Próbować. Zawsze warto spróbować, nawet jeżeli się nie uda, no to co najgorszego może się stać? Że ktoś wróci na etat?
To będzie się w tym samym miejscu, w którym się jest teraz.
No właśnie, więc no ryzyko nie jest jakieś yy, duże, tak?
Okej, super. Fajnie, dziękuję Ci bardzo w takim razie. I to tyle z mojej strony. Pytania gdzieś tam już też wyczerpaliśmy. Cieszę się, że się udało spotkać. Ja pokazałem też swoją twarz. <laughs> Jednak gdzieś tą twarz mam, mimo że jej nie pokazuję na Instagramie. No i co? Jeśli Wam się podobało, to oczywiście zapraszam. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, czy mi napiszcie, jak chcecie, żebym więcej takich wywiadów przeprowadzał, to dajcie mi o tym znać. Dzięki bardzo, Patrycja, że poświęciłaś swój czas.
Dziękuję Ci bardzo.
Było bardzo miło, mam nadzieję, że znajdziecie się tutaj du- dużo inspiracji. Ja sam po sobie wiem, że na pewno dużo fajnych rzeczy tutaj padło.
Dokładnie.
Dzięki bardzo.
Dziękuję Ci bardzo.